Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy performatorzy. Dziś nadaję z Parku Skaryszewskiego w Warszawie. Moi drodzy, dziś miałem nagrywać spod sali treningowej, gdzie miałem dziś trenować tajski boks i powiedzieć Wam trochę o tygodniowej rutynie treningowej, jak ona jest ważna, bo właśnie w niedzielę, co niedzielę chodzę na tajski boks. Natomiast słuchajcie, no dzisiaj z rana do mnie napisał mój trener, Ziemowit. Ziemowit, pozdrawiam. No i napisał mi, że jest chory. No i dzisiaj nie może ze mną odbyć treningu. Więc tak sobie pomyślałem, że zamiast o rutynie powiem Wam o tym, co też jest mega ważne. To jest elastyczność. Elastyczność, taka adaptacja, to jest w ogóle jeden z takich najważniejszych umiejętności. Należy do tak zwanych power skills. Jak możemy elastycznie dopasowywać się do zmiennych okoliczności. No i właśnie dzisiaj byłem przygotowany na trening, a tu nagle zmiana, więc teraz trzeba było szybko przeformułować swoje cele. A że miałem zaległy trening, trening wybiegania takiego 15-kilometrowego, no to znalazłem nową motywację. No i pomyślałem sobie, że właśnie 15-kilometrowy trening to będzie to. I moi kochani, chciałem Wam powiedzieć, jak ważne jest to, żebyśmy myśleli też o tym, że to nie my jesteśmy dla rutyny, tylko rutyna jest dla nas i że ta elastyczność jest taka ważna. No i przede wszystkim, że możemy wziąć sobie to, co jest dobre z danej sytuacji, czyli no mogłem dzisiaj rozpaczać, być zasmucony, nie wiedzieć, co ze sobą zrobić, ale właśnie wziąłem dzisiaj ten pozytyw z tego, że dobra, zrobię sobie zaległy trening. Także, moi drodzy, chciałem Was zapytać, jak Wy uważacie, co Wy uważacie o tej elastyczności, o rutynie treningowej, czy potraficie być elastyczni? Dawajcie znać w komentarzach. No i moi drodzy, też oczywiście Was proszę o lajki, o subskrypcję mojego kanału. Pozdrawiam Cię bardzo mocno, Ziemowit. No i do zobaczenia, moi drodzy, na następnym naszym spotkaniu, na następnym szorcie. A ja właśnie jeszcze kawalątek do biegania do domku. Dzisiaj będzie 15 km.
W dobrym tempie, bo tak około 130 uderzeń na minutę. Takie stare powiedzenie, to też może dla Was będzie fajne, żeby przynajmniej 3 razy po 30 razy 130, czyli żeby 3 razy w tygodniu przynajmniej przez 30 minut być w takim tętnie około 130. To nam da zdrowie i to nam da świetne przygotowanie do wykonywania jak najwyższych celów. Bo my, kochani performatorzy, do tych najwyższych celów jesteśmy stworzeni, ale właśnie tak jak mówię, z dbaniem o siebie i o swoje zdrowie. Do zobaczenia!